Jaki piękny stół! To jest dokładnie to, co chciałam mieć na urodziny. O, ktoś tu jest. Idę otworzyć! Ciekawe kto to. Witam, oto kwiaty dla ciebie. Jakie piękne! Jak tu dużo słodyczy! Nie mogę się napatrzeć! Wow, jest nawet czekoladowa fontanna! Spróbuję zanurzyć w niej popcorn i pianki marshmallow. To niesamowicie pyszne. Muszę jeszcze czegoś spróbować. Tak bardzo kocham czekoladę. Mm, stawię kwiaty do wazonu przed przyjściem gości. Świetnie. Spróbuję jeszcze ciastko. Jennifer, co ty robisz? Impreza jeszcze się nie zaczęła, ty już wszystko zjadłaś. Przepraszam, ale nie mogłam się powstrzymać. Ta fontana jest taka pyszna. Oddaj mi to. Jeszcze czego, ona powinna stać na moim urodzinowym stole. O nie, zniszczyłaś mój strój. I rozlałaś czekoladę. Nie pozwolę by uszło ci to na sucho. Oberwiesz. Jeszcze zobaczymy. Załatwię cię w tym challenge'u. Nie sądzę, jestem zdeterminowana. Trudno będzie mnie pokonać. Świeże truskawki świetnie. Kurczę, źle to się dla mnie zaczęło. A dla mnie super. Dostałam aromatyczne i dojrzałe truskawki. Dzięki czekoladzie będą jeszcze smaczniejsze. Bardzo się cieszę, że mogę to zjeść. Też chcesz mija? Ej, dlaczego mnie dręczysz, Jennifer? To niesprawiedliwe! Chciałam się tylko trochę podroczyć. Truskawki są moje i tylko moje. Są takie soczyste. Idealne w połączeniu z czekoladą. Przestań rzucać resztkami, nie podoba mi się to. Daj spokój, to było przez przypadek. Wymyśliłam coś. Znowu się ze mną droczysz. Nie dam się nabrać. Chciałam ci tylko pokazać pewną sztuczkę. Fajnie co? To jeszcze nie wszystko. A teraz finałowy numer. Złapię wszystkie owoce w locie. Yummy. No to jedziemy. Nie! Coś poszło nie tak! Wszystko poszło nie tak! Kurczę, ubrudziłam się czekoladą i straciłam truskawki. Zasłużyłaś na to! To twoja wina! Zobaczymy, jak sobie poradzisz ze swoją papryką. Myślę, że zjedzenie jest jej o wiele trudniejsze niż łapanie truskawek pokrytych czekoladą. Nie jestem pewna, czy mi się spodoba, ale nie mam wyboru. Słyszałam, że czasem do czekolady dodaje się papryczkę. Nie mam pojęcia po co naprawdę obrzydliwe. Ale dam sobie radę, zobaczysz. Mia, zrobiłaś się cała czerwona. Popłonę. Moje usta płoną. Pomocy. Co mam zrobić? Spadłam w panikę. Podaj mi po prostu szklankę wody. O, można to popić czekoladą. Uff, od razu lepiej. A ja nie czuję się zbyt dobrze. Chciałabym trochę odpocząć. Tylko nie to. Spaliłaś moje truskawki. Przepraszam, to był wypadek. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co kryje się pod kloszami. Ja mam skitus. Bardzo się cieszę, że je dostałam. Super. A ty co masz? Zaraz się dowiemy. O nie! Surowa ryba! To obrzydliwe. Strasznie śmierdzi. Więc zjada ją szybko i będzie po problemie! To jest najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam! Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz i czy w ogóle sobie poradzisz! Nie podstawiaj mi tego pod nos! Sama ją wąchaj! Jesteś bardzo miła! Bu. Dlaczego mnie straszysz? Ups! Co za trafienie! A teraz weź swoją rybę i miej to wreszcie za sobą. Masz rację, trzeba to zrobić szybko i zapomnieć. I po wszystkim dałam radę. To było straszne, cieszę się, że to już koniec. Czas zabrać się za skitelsy. Najwyższy czas wprowadzić mój plan w życie. Użyję łyżki do nabierania cukierków i oblewania ich czekoladą. Uważam, że to bardzo poręczne. A co z poczęstowaniem mnie? Nie przeszkadza mi Jennifer. Nie widzisz, jestem zajęta. Wprowadzam w życie mój genialny plan. W końcu mam okazję spróbować skittlesów w czekoladzie. Boże, to jest niewiarygodnie pyszne! Nie mam co do tego wątpliwości. Ja też muszę spróbować. Odłóż moje cukierki tam, gdzie ich miejsce. Ci wózka! Żałujesz mi jednego cukierka. Patrz, skitelsy wpadły do fontanny. Nie szkodzi. Wyszło naprawdę dobrze. To jest pyszne. Ja też chcę spróbować. Nie i jeszcze raz nie, już mówiłam. Zapamiętam ci to. Kontynuujmy. Podnieśmy razem klosze. Jaki apetyczny burger. Jestem przeszczęśliwa. A co ty masz? Ogromny i obłędnie piękny tort. Ten krem wygląda pysznie. Co ty robisz? Nigdy więcej nie dotykaj mojego ciasta swoimi brudnymi rękami. Lepiej zjedz swojego burgera. Masz rację. Mam co robić? Poleję go czekoladą i spróbuję. Jestem bardzo ciekawa co z tego wyjdzie. Nigdy wcześniej nie jadłam burgera pokrytego czekoladą. I to nawet lepiej. Głuptasie, od razu było wiadomo, że te składniki do siebie nie pasują. Nie wiem jak to naprawić. Trzeba po prostu zjeść wszystko, co jest w środku. Ogórki, pomidory, sałatek, kotleta i sos. To będzie moje danie główne. A bułka pokryta czekoladą to będzie mój deser. A tak, prawie zapomniałam o serze. Trzeba go też zjeść wcześniej. Bez czekolady jest pyszne. Spójrz na ten podpieczony kotlet. Bardzo mi smakuje. W sumie to już się najadłam. Więc czas na deser. Chodź szybciej. Bądź cierpliwa, już prawie wszystko zjadłam. Została tylko bułka, tak jak planowałam. Czas zafundować jej kąpiel w fontannie. To będzie jak tost lub kanapka. Wygląda i pachnie niesamowicie. O tak, to jest pyszne. Mój plan zadziałał. Brawo, ja skończyłam. No, cieszę się. Teraz mogę skosztować mojego ciasta. Ale jak go wziąć, żeby się nie pobrudzić? Wiem, pokroję go na kawałki. Dzięki temu łatwiej będzie go zanurzać w fontannie. Ale fajnie mi to wychodzi. Muszę tylko troszkę przyspieszyć. Chodź tu, kochanie, czas na czekoladowy prysznic. Zrobię prawdziwą słodką bombę. Wygląda naprawdę dobrze. Czas spróbować. To jest pyszne, palce lizać. Daj mi spróbować, proszę. Jesteśmy przyjaciółkami, pamiętasz? To niczego nie zmienia, nie. Tak? Będę musiała dać nauczkę tej ściwózce. Dodam tabasko do fontanny i zobaczymy, co powie. Na pewno nie spodobaje się ten ostry smak. Wystarczy kilka kropel. Teraz tylko czekać. Chcę dokładkę. To było naprawdę dobre. Nie sposób się zatrzymać. Smakuje ci to? Jeszcze jak? Oczywiście, że tak. Ale dlaczego jest tak gorąco? Moje usta płoną! Muszę natychmiast zapić ten smak czekoladą! Wcale nie jest mi lepiej! Co się dzieje? Wydaje mi się, że z minuty na minutę płonę coraz bardziej! Pomóż mi! Kurczę, wypiła za dużo czekolady, Sabasko! Trzeba ją ugasić! Czy nie było innej możliwości? Ojej, gdzie my jesteśmy? O nie! Teraz jesteśmy tu uwięzione! Czekaj! Nie krzycz! Jest coś bardzo interesującego! Marie, co ty robisz? Próbuję to otworzyć! Ciekawe, co jest w środku! Popatrz, tam jest coś jeszcze! W tym pudełku musi być klucz! Ja nie wsadzę tam rąk! No to wyliczanka! i Fakę. Wypadło na mnie... Ech, będę musiała zdobyć klucz. ty tam jest coś mokrego. O, może to zwykła woda. Dobra. To nie klucz! To rybka. Spójrz jaka piękna. Lepiej szybko włożyć ją z powrotem do wody. Okej. Okay. Tu jest klucz! No co tak stoisz? Idziemy. Czerwony klucz, czyli czerwona szafka. Sprawdźmy. Co? To dynamit? Dynamit? O, Boże, co my zrobimy? Mam pomysł. Mam nadzieję, że wzięłam ze sobą obcenki. To nie to, nie. O, są! Mari, e, przedniesz kabelek? Nie, ty to lepiej zrób. Postaram się. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Myślę, że trzeba przeciąć żółty przewód. O. Oh. Udało się. Co za smród. Jednak się nie udało. Ale teraz przyda mi się twoja szczotka. Chyba sobie żartujesz? O. Pożycz mi. Nie ma mowy. Wiesz co? Lepiej idź po następny klucz. Szybciej. No dobra. Jestem silna, dam radę. Ciekawe, co to jest? A, to żelkowy miś. Całkiem smaczny. Ale muszę się czym prędzej dostać do klucza. No i jest! Tylko nie uciekaj mi kluczyku! Proszę, otwórz safe. Jeszcze czego? Zrób to sama. Dobra, już zaczynam. Ojej! To coś drobnego, wow! Jestem sama w brokacie! Ale fajnie, przyda mi się na powieki! Zamiast się pinzyć, idź po następny klucz. No dobra. Ciekawe, co jest w środku. Hmm, może dinozaur? No. Albo krokodyl? Nie, one przecież są duże. Zobaczmy, co to jest. Ojacie! Nigdy wcześniej nie widziałam prawdziwego kameleona. Jest taki słodki. Wracaj sobie do środka. Ja potrzebuję tylko klucza. Oto i on. Czas otworzyć zieloną szafkę. Zgadza się. Co to jest? Pistolet z pieniędzmi? Wow! Tu jest mnóstwo forsy. I wszystko dla mnie. Czuję się jak najbogatsza dziewczyna na świecie. Ekstra! Mari, mi moje pieniądze i zdobądź dla nas następny klucz. A jeśli hmm. troszkę podejrzę, nie ma mowy! Dobra, trzeba uczciwie zdobyć klucz. Hmm w środku jest coś miłego w dotyku. Chyba piasek kinetyczny. O, to i kluczyk. Hurra. Najwyższy czas otworzyć niebieską szafkę. Sznurek? Pewnie trzeba za niego pociągnąć. Wow, to prawdziwy deszcz kolorowych kulek. Pociągnij jeszcze raz, to jest rewelacyjne. Ekstra. Jestem prawdziwą królową kulek. Fajnie. O, chyba pojawił się nowy klucz. Czas go zdobyć. Ciekawe, co to jest. A! To robaki! Dobra, trzeba szybko wyjąć klucz i nigdy więcej nie dotykać tego paskudztwa. Ratunku! Aż mnie skręca! Mari, ratuj mnie! Uff, udało się. Nagrodą jest śliczna różowa szafka. Co tam jest? O nie, różowa, ale wcale nie słodka pianka. A ja myślę, że to całkiem śmieszne. Zgadzam się, bo mogę zrobić właśnie tak. Ale ubaw! Marii, teraz twoja kolej. Po robakach mam stracha. Tam znowu jest coś paskudnego. Musisz zdobyć klucz. Ja przeżyłam robaki, więc ty też musisz się poświęcić. No dobra. Co tam jest? A, tuczy! Tak, rzeczywiście. Żelkowe. Bardzo smaczne. Hej, co z tobą? Przecież to tylko żelki. Szukaj klucza. O, jest! Super! No to czas na niebieską szafkę! Mia, naciśnij przycisk! Gotowe! Hmm. Ojej! Kurczę! Jak dobrze, że to ja nacisnęłam na przycisk! Inaczej musiałabym być na twoim miejscu! No to lecę po następny klucz! Hmm... Co to jest? Co? Fu, to czyjeś włosy uchyda. Czemu we mnie rzucasz? Przecież to było niechcący! Gdzie jest ten głupi klucz? A, to i on. Pora otworzyć najciemniejszą skrytkę. No i odkrywaj, a nie stoisz i gadasz. Ojej, i to właśnie tu są smakołyki! Cała masa ciastek Oreo. Proszę. Dzięki. Pyszności. Zgadzam się, to jest nierealnie smaczne. Mogłaś mi dać jeszcze jedno ciastko. Przepraszam. Nie pomyślałam. Może w następnym sejfie też będzie coś fajnego. Mam nadzieję. Uuu. Co to jest? Coś obślizgłego. To chyba surowe jajka. Ale znalazłam klucz. Zobaczmy, co jest w żółtej szafce. Mia, chcesz otworzyć? Chcesz? No dobra. Żartowałam. Zejdź mi z drogi. Ja go otworzę. Tam na pewno jest coś fajnego. Oj, to przecież pióra. Tak, rzeczywiście to coś fajnego. Dawno się tak nie śmiałam. Przestań się ze mnie nabijać. Lepiej idź po ostatni kluczyk. Dobrze, dobrze, kurczaczku. Dobra. Ostatnia próba. Co to? A, to larwy. Muszę szybko wyjąć klucz. Prawie zemdlałam ze strachu. Mam nadzieję, że w tym sejfie jest coś fajnego. Biedactwo. Sprawdźmy. Hurra! To jest nasz klucz do wolności. Udało się. Czas stąd wyjść. To było niesamowite, ale musimy już lecieć. Hurra! Zaczynamy? Ja pierwsza. Ojej, czekolada. Super. Ale co się z nią stało? Jak mam ją zjeść? Jest całkowicie roztopiona. Nie zazdroszczę ci. Muszę pilnie coś wymyślić. I mam pomysł. Wiem jak zjeść moją czekoladę. Potrzebuję lodu i nożyczek. Najpierw troszkę spróbuję. Mmm, pyszna. Jeśli wyleję płynną czekoladę na lód, zastygnie i będę mogła ją bezpiecznie zjeść. Fajnie jest malować czekoladą. Ekstra mi wyszło, co? Już mi ślinka cieknie. Spróbuję. Pyszka. Co tak patrzysz? Zjadaj swoje danie. Zamrożona czekolada? Poważnie? Jest cała w lodzie. Tak lepiej. Zobaczmy. Wygląda i pachnie smacznie. Ale jest jak kamień. Jak mam ją zjeść, skoro nie mogę jej nawet ugryźć? No dalej. Złam się szybko. Dobra, spróbuję polizać ją jak rożek lodów. Będziesz ją jadła tak całą wieczność. Dobrze, że mam roztopioną tabliczkę czekolady. Mogę zrobić z niej dowolny kształt, a potem go zjeść. Mogę być pierwsza? Nie, bo ja. No dobra. Zamrożony gofr? Oczywiście, że lubię gofry, ale nie mrożone. Jest twardy, jak skała. Ty co masz? Sprawdźmy. O tak, co za szczęście! Mam gotowego, aromatycznego gofra. Pyszności, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Ojej, jest za gorący! Moja ręka jak piecze. Mary, trzymaj mojego gofra. O, już lepiej, dzięki. Ale jak mam zjeść gofra, skoro jest taki gorący? Mam pomysł. Dzięki temu się nie pobrudzę. Jeśli zjem go widelcem i nożem, to będę miała czyste ręce. Spróbuję. Na wszelki wypadek jeszcze podmucham. Pyszności? Co ty robisz? Głupi go No dalej połam się. Kuraa! Może w kawałkach uda mi się go zjeść. Nadal jest twardy. Nie da rady go ugryźć. Dobra, w ogóle nie będę tego jadła. Okay. Nie smuć mi, jadaj spokój. Przestań. Zobacz mojego gofra starczy dla ciebie. Częstuj się. Razem? Dawaj. Wow, gorąca czekolada z marshmallow. Uwielbiam to. Ale któraś z nas ma zimną porcję. Sprawdźmy to. Dlaczego nie mogę wbić słomki? To znaczy, że ja mam gorącą czekoladę. To niesprawiedliwe. Moje jest tak zimno, że nawet się nie leje. Jak mam to wypić? No dobra, będę lizać. Jakie dobre. Smakuje jak lody. A ja miałam farta, dostałam miękkie i słodkie pianki. A czekolada? Auć, jest bardzo gorąca. Nie mogę wziąć kubka. Co robić? Wiem, mogę pić w rękawiczkach. Wtedy moje ręce nic nie poczują. Wspaniale. Mmm, wyszności, a ty liż sobie lody. O, Dlaczego ty jesteś pierwsza? Może razem, co? Trzy, dwa, jeden. Makaron, super. Ale ekstra! Czekaj, czy on jest zamrożony? Nie mogę nawet wyjąć pałeczek. Kurczę, dałam radę, ale wcale to nie wygląda lepiej. Aż pecha. A ja zjem pyszną przekąskę. Władam pałeczkami jak ninja. Więc spróbujmy. Mm. O tak. Ojej. Moje usta płoną. Uważaj, nie mogę się kontrolować. Wiem jak roztopić mój makaron. Pomóż mi trochę mija! O tak, teraz ja też mogę zjeść moje danie. Uff, jest to wiele lepiej. Ten makaron jest zbyt ostry. Dzięki za pomoc! Teraz ja coś zjem. Mmm, Jakie pyszne! Oj! Chyba zupełnie zapomniałam o manierach. Przepraszam. Ej! Bitwa na palce pokażę, kto będzie pierwszy. Nie pokonasz mnie! Jeszcze zobaczymy. O, tak, wygrałam! Pogódź się z tym. Co to, roztopiony lizak? Jak mam to zjeść? No dobra. A ty co masz? Ojej, a ja mam całego lizaka. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Ojej, przyklenił mi się do języka. To bolało. Ale wiem, jak ponabijać się z mi. Gdzie są moje rekwizyty? Wspaniale. Mia, pomóż mi. Lizak jest tak zimny, że przymarzł mi do języka. Zrobić Dalej, dalej. Trzymaj się chwileczkę. Udało mi się. Twój język jest wolny. Co? Wyrwałam ci język. Głupi żart. Lepiej zajmę się moim przysmakiem. Mam pomysł. Nadbucham bąbelki z tego karmelu. To jest świetne! Jestem w tym naprawdę dobra! Bąbelki są nierealnie pyszne. Mogę? Miałaś wystarczająco dużo zabawy, spadaj! Niech zdecyduje los, okej? Okay? Nożyce, wygrałam! Hej, ja pierwsza! Ciekawe, co tam jest. Naglecy! Miam! Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie gorące! O, już lepiej. Mmm, jakie pyszne. Co za uczta. Zajmij się teraz swoim daniem. No w porządku. Mrożone nuggetsy, jak ja je zjem? Nie mogę nawet otworzyć opakowania. Pomogę ci. Patrz. Proszę, trzymaj. Wielkie dzięki, mogłaś tego nie otwierać. Dobra, spróbuję. Aj, są jak skała. Ale można je przecież rozgrzać. Mam tu akurat prostownicę do włosów. Spróbuję jej użyć. Ciekawe, jak długo jeszcze trzeba czekać. Co za zapach? Gotowe! Chyba zadziałało. Nagetsy są usmażone. Szności, jestem geniuszem. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. O, patrz! Zaraz się dowiem, co mam. Pizza. Ej, to było niesprawiedliwe! Nie mogłam wytrzymać. Uwielbiam pizzę! Jak pysznie wygląda! Mmm, rewelacja! Teraz twoja kolej. Dobra, nie jestem pewna, czy też dostałam coś smacznego. Pizza! Ale mrożona. Tak jak myślałam. Dobra, spróbuję. Aj! moje zęby. I co mam z nią zrobić? Jak ją zjeść? Nie mogę nawet oderwać kawałka. Chyba mam pomysł. Pozwól, że ci troszkę pomogę. Proszę bardzo. Gryź i żuj. Myślę, że zadziałało. Super, dzięki. Oj, chyba przesadziłam. Oh o nie, mój ząb. Co ja mam teraz zrobić, głupia pizza z kamienia? Wiem co Cię pocieszy, cieplutka pizza, częstuj się, tylko uważaj tym razem.